Poradnik, jak dodać własne zdjęcia do My Summer Car. Więc najpierw wchodzimy sobie w jakieś zdjęcie, jakie chcemy, na przykład gruby TF2, bo tak. Mamy takie coś. Klikamy copy obraz, Ctrl V czy inne. Wchodzimy w swoje My Summer Car, żeby znaleźć ten folder, żeby znaleźć folder gry, wchodzimy, załóżmy, że to jest My Summer Car, właściwości, pliki lokalne, przeglądaj i mamy. Więc mamy to, mamy coś takiego jak images i tutaj mamy wszystkie zdjęcia. Żeby to dodać, wystarczy wziąć w Painta, włączyć, wejść, wpierdzielić takie zdjęcie na przykład, plik, zapisz jako i to musi być, jeśli chcemy do dowodu osobistego, to nazywamy to mugshot, jak chcemy coś innego, to nazywamy na przykład poster 2 albo inne gówno. Ogólnie musi to być ta sama nazwa, co w folderze jest. Czyli nazywamy to mugshot i musi to być zawsze .png, bo inaczej nie będzie działać po prostu. Mamy tu już swoje zdjęcie PNG z nazwą. Wchodzimy w folder z grą images i po prostu zamieniamy to. I to wszystko. Teraz możemy sobie sprawdzić, czy działa. Kacie, nie rozumiem. O, nowa gra, jak widać działa, dziękuję. Alt F4.